Przechadzając się ulicami Krakowa, zastanawiam się, czy ci wszyscy ludzie są szczęśliwi. Mam możliwość, to stwierdziłem, że zapytam. Zobaczcie, co mi odpowiedzieli. Dobra, ja chciałem panią zapytać, czy jest pani w życiu szczęśliwa? To jest bardzo proste pytanie.
Tak, bardzo
A dlaczego?
Dlatego, że słońce świeci i все хорошо.
A czym jest dla pani szczęście? Czy to jest ważne?
Семья.
Nie. Nie, właśnie o tym rozmawiałyśmy przed chwilą.
Całą drogę rozmawiałyśmy o tym.
Nie będę pytał dlaczego, ale zapytałem, czym jest w takim razie dla was szczęście, jak powinno wyglądać?
Takim wewnętrznym spełnieniem. Taką życie w zgodzie z samą sobą.
Taki spokój ducha, dokładnie tak.
Tak, myślę, że jestem szczęśliwa.
Czy jest pan w życiu szczęśliwy?
Oczywiście, a dlaczego nie?
Wydaje mi się, że jestem szczęśliwa ze względu na to, co dostałam od życia, rodzinę i właśnie kochające wokół mnie osoby, które zawsze są przy mnie. Jednak to jest trudne pytanie ze względu na to, że nie jestem jednak spełniona to, co ja osiągnęłam w życiu. Wydaje mi się, że stać mnie na więcej i w przyszłości postaram się.
Bardzo się cieszę, że jest pan szczęśliwy, więc dlaczego pan jest szczęśliwy? Bo w dzisiejszych czasach no nie jest to łatwe.
Jest bardzo łatwe. Mamy dobrą atmosferę, mamy piękną wiosnę, dużo zieleni, dużo kwiatów wokół ludzi, którzy się uśmiechają i jest przyjemnie.
Tak, jestem szczęśliwy w życiu.
Dlaczego?
Bo mam zajęcie, mam co robić, nie smucę się, czerpię korzyści z każdego dnia. Wstaję, nie lewą nogą.
Tak.
Dlaczego?
No nie, nic mi się nie dzieje takiego złego.
Czym jest szczęście? Myślę, że budzeniem się po prostu rano i byciem szczęśliwym na przeżycie tego dnia.
No nie, no bliscy przez znajomych na przykład jestem szczęśliwy. No dają mi, nie wiem, radość życia. O.
Myślę, że tak. Jeżeli się ma właśnie przyjaciół i można z kimś porozmawiać, to myślę, że da się być szczęśliwym.
Jesteś szczęśliwy, że masz tego kolegę tutaj?
Można powiedzieć, że tak.
Jak można powiedzieć, on to słyszy.
No to tak. No.
Pieniądze na przykład, rodzina, miłość i tak dalej.
Porządne wartości.
Dokładnie.
Szczęście każdy odnajduje swoje. To jest zależne od człowieka. Każdy może być szczęśliwy w innej dziedzinie.
Nie? Oni nie mają zasad. Taki, żeby być szczęśliwi.
Ogólnie wierzyć w siebie trzeba. Wierzyć w siebie.
No nie wiem, na przykład chudnę codziennie o pół kilo, bo chcę na lato zrzucić.
No to jest kwestia tego, jak my to odbieramy, prawda? Jak to wpływa na nas.
Praca nad sobą.
Tak.
Terapia na przykład.
Czyli obiecujecie mi, że będziecie szczęśliwe w przyszłości.
Mamy taką nadzieję.
Nie można nic obiecywać.
Mam przyjaciół, mam rodzinę, chodzę sobie na studia. Nic mi w sumie nie brakuje.
Zdradzi mi pan sposób na takie podejście?
To trzeba, no niestety, samemu zapracować na to w jakiś sposób. Każdy musi sobie znaleźć takie coś, żeby się czuł dobrze wśród społeczeństwa.
Podsumowując, szukajmy szczęścia wszędzie, tak?
Tak.
No, trzeba mówić tylko tak, nie, nie.
Możemy robić to, co chcemy, a nie to, co musimy.
Moja wnuczka mówi, syn proponuje synową kawa z ciastem, a ja nie, nie, bo bioderka nie. A synowa, a malutka mówi, babciu, jakie to jest dobre, nie mów nie, tak, tak, tak.
A jak to jest być szczęśliwy poza życiem?
W fantazji, w marzeniach.
Macie kwiatki, to pewnie jesteście szczęśliwe, tak czy nie?
Pewnie, że tak.
Dlaczego jesteście szczęśliwe?
Ponieważ jesteśmy w tym miejscu.
Trzeba żyć chwilą.
Jak mamy bliskich?
To gratuluję, bardzo się cieszę. A powiedzcie mi jeszcze jedno, czy w dzisiejszych czasach da radę być szczęśliwym przez to, co się dzieje na świecie?
Tak, da się.
Jak?
Trzeba po prostu żyć tym, co się teraz dzieje i mieć
Tego słowa nam brak.
No myślę, że niektórzy mogą być tacy, co są już ustatkowani i tak dalej, wszystko mają, co potrzebują w życiu.
Jeżeli na to nie patrzysz i bardziej na siebie patrzysz, idziesz w kierunku samorozwoju, to da się być szczęśliwym.
Sentencyjnie.
To jest chyba tak, że chyba bardziej droga do szczęścia jest lepsza niż szukanie czegoś, nie?
Znaczy to też właśnie lepiej mieć tak, z dystansem podchodzić do wszystkiego.
Nie wiem, weź pan.
Biologicznie jesteśmy bardziej zaprojektowani do tego, żeby szukać czegoś, czego nie mamy, a jak już coś mamy, to jesteśmy przyzwyczajeni, że to jest standard.
No oczywiście są pewne aspekty życia, które no niestety nie są szczęśliwe, no ale trzeba czasami nauczyć się zamykać na nie oczy.
A ja uważam, że to jest gadanie, to jest pic na wodę. Zapytasz kogokolwiek o szczęście, każdy powie ci co innego. Jest kwestia personalna. Dla jednego będzie szczęściem coś bardzo platonicznego względem innej osoby, więc wszystko zależy od człowieka.
Ludzie w Krakowie w większości są szczęśliwi. Wydaje mi się, że tym szczęściem mnie zarazili, dlatego znikam i idę cieszyć się z życia dalej. Do zobaczenia.